Siemka, ja jestem Sugar, a dzisiaj długo wyczekiwany odcinek, bo pytaliście mnie często na streamkach i tak dalej o moje ustawienia. Także dzisiaj szybko przelecimy sobie przez wszystkie ustawienia, jakie mam w gierce i będziecie już wszystko wiedzieli. Także jeśli ktoś by był zainteresowany, no to zaczniemy sobie od pierwszej strony. Na pierwszej stronie rozdzielczość głównie. Gram na full screenie, gram 1920 na 1080 bez żadnego kombinowania. Tak grałem w sumie przez większość mojego czasu w Fortnite'a i tak zostaje. Klatki nielimitowane. Wcześniej miałem na 180, ale zmieniłem sobie na nielimitowane. Jeśli macie trochę słabszy komputer, to warto sobie dać tam na niższe, żeby wam tak nie skakały. Ale ja tutaj mogę grać na tych Unlimited. 3D Resolution oczywiście nie ma innej opcji, musi być na 100%, także tutaj nie polecam, chyba że macie mega słaby komputer, ale na 100% tutaj raczej trzeba trzymać. Jeśli chodzi o tutaj ustawienia, to wszystko jest wyłączone. Odległość widzenia daleka, bo na daleko trzeba widzieć przeciwników, trochę szybciej się wszystko renderuje. Epic uważam, że nie ma dużej różnicy, nie ma sensu, zostawiam sobie na daleko. Tutaj mam jeszcze opcję włączoną pokaż FPS-y, dzięki czemu właśnie tutaj w rogu pokazuje mi FPS-y, jakie mam w tym momencie w gierce. Dobra, na drugą stronę sobie przejdziemy. Na drugiej stronie to, co jest dla Was pewnie bardzo istotne, to moje sensitivity. Jeśli chodzi o sensitivity, to mam bardzo, bardzo niskie naprawdę. Niższe nawet niż tam tacy gracze, którzy mają najniższe sensitivity. DPI w myszce mam 1000, a w gierce mam X na 0,040 i Y na 0,029. Czyli sumarycznie, jeśli chcecie sobie to porównać z własną sensitivity, to robicie po prostu, że to mnożycie co macie tutaj, mnożycie razy DPI w myszce i wychodzi wam takie liczba jakaś tam i możecie wtedy sobie u mnie tak zrobić, u siebie i porównać, czy macie wyższą, niższą. Tutaj niestety, nie wiem, znaczy zastanawiam się po prostu, czy sobie nie zmienić tego sensa na trochę wyższego, bo naprawdę czuję jakieś tam ograniczenia wynikające z tego, że mam bardzo niskiego sensa. Zastanawiam się, czy na przykład tego sobie bardziej nie wyrównać, bo tu gram na dużo niższym, na Y i to już naprawdę jest mega niski, jeśli poruszacie myszką góra-dół. No nie wiem, ale na razie gram tak, tak grałem od samego początku Fortnite'a i jeśli się coś zmieni, no to dam wam znać, ale na razie tak gram. Jeśli chodzi o czułość celowania i czułość na skopie, to nie mam tutaj zmniejszonej, mam na fulla po prostu dokładnie taką samą jak bez skopa.
Co tu dalej? Co tu dalej mamy jeszcze? Chyba tutaj jeszcze HUD scale, czyli wielkość po prostu mapki, wielkość tutaj ekwipunku, wielkość tych wszystkich ikonek, które są. Mam minimalnie zmniejszoną z 1 na 0,9, żeby dalej było duże, ale jednak trochę mniejsze niż na początku, trochę więcej miejsca, trochę więcej widać, także to też polecam sobie trochę zmniejszyć. Tutaj sprint domyślny oczywiście włączony, oprócz tego turbobudowanie oczywiście włączone i autosortowanie itemów jednorazowych do prawej strony. To też dużo osób pyta na streamkach. Po prostu jak podnosicie kewika, jak sobie to włączycie, to jak podnosicie kewika, bandaże, leczenie, rifta, to wszystko leci do prawej strony ekwipunku zamiast do lewej. Więc myślę, że super opcja. I nie trzeba ten. Co dalej? Tutaj już chyba nic nie ma, także lecimy dalej. Jasność 0,47. Nie mam pojęcia czemu 0,47, chyba miałem na 0,50, ale się mi przestawiło. Nieważne, na takiej gram obecnie. Muzyka oczywiście tutaj wyciszona w lobby całkowicie. Dźwięk tutaj mam głośno, ale ja to mam trochę inaczej poustawiane, bo na dwóch komputerach, więc tu sobie zgłaśniam, tam sobie ściszam i po prostu się tym nie sugerujcie, bo to jest inaczej. Jeszcze w Windowsie jest dźwięk, który się ustawia, także to u każdego inaczej będzie wyglądać. Co tu jeszcze mamy? Tutaj chyba już nic. Tak, tutaj nic już nie mamy. No to lecimy sobie dalej. To też pytacie często, na jakim gram trybie daltonistycznym. Deuteranopia, o tak to się wymawia dokładnie. Gram sobie na czwórce, żeby mimo wszystko zachować w miarę przyzwoite kolory, żeby nie były takie rażące w oczy. Przede wszystkim, żeby się wam na streamku fajnie oglądało. I gram sobie na czwórce. I to wszystko w sumie tutaj, jeśli chodzi o to. Dzięki temu trochę lepiej widzicie w takich gierkach w strefie, nie? Jeśli przeciwnik jest za strefą albo wy jesteście za strefą, a przeciwnik w strefie, to przez tą granicę po prostu trochę lepiej widać. Dlatego warto sobie to ustawić, bo różnicy w kolorach nie ma dużej, a zawsze to jakaś przewaga. No i to, co jest ważne, to tak zwane keybindy, czyli tutaj wszystkie... O nie, ktoś mi na Discordzie <laughs> jakieś powiadomionka wysyła. Dobra, nieważne. Zaczynamy tutaj standardowo WASD. Poruszanie się to myślę, że każdy ma tak samo. Na skok mam na spacji oczywiście, ale dodatkowo na scrollu w dół, żeby sobie jakieś fajne bunny hopy robić, szczególnie przy lądowaniu, czy... No w sumie tylko przy lądowaniu <laughs> to działa, także po prostu na scrollu w dół mam jeszcze bunny hopa, czyli skok. Sprinta nie mam w ogóle zbindowanego, chociaż pewnie powinienem go zbindować, ale jest automatyczny. Po prostu bardzo rzadko się używam tego chodzenia na kucaka Bez sprintu, więc sobie nie bindowałem na razie i tak gram też już od dłuższego czasu. Autorun na lewym kontrolu, znaczy sorry, lewym alcie. Kucanie mam na lewym kontrolu. Strzelanie na lewym przycisku myszy, celowanie na prawym przycisku myszy, to myślę standardowo. Przeładowanie na R, użycie na E. No i tutaj kolejno jest kill off na jedynce i każda kolejna broń to kolejny numer po prostu, więc od dwójki do szóstki mam bronię, na jedynce mam kill off, czyli myślę też takie dość standardowe tutaj opcje. Kucanie kiedy przy budowaniu to też na kontrolu, tak jak zwykłe kucanie. No i teraz najważniejsze, czyli po prostu budowanie, nie? Ścianę mam na Q, czyli ściana jest bardzo ważna, mam ją na Q dość blisko. Podłoga jest na górnym przycisku bocznym myszy, <laughs> żeby wam to pokazać. Jak tu jest myszka, to z boku są dwa boczne przyciski i od tej strony, gdzie jest kabel, czyli bardziej w tamtą stronę, mam podłogę, a jakby bliżej siebie, czyli bliżej ciała, na tym bliższym mnie przycisku myszy mam schody. W taki sposób tutaj mam ustawione. Daszek mam na B, tak sobie spoczko mi się używa. Pułapka na T. Stawianie budynków na lewym przycisku myszy, to wiadomo. Na prawe mam na G, to sobie niedawno tak zbindowałem, całkiem przyjemnie się to klika. Rotację budowli całkowicie usuniętą, bo po prostu czasem sobie przypadkiem obracałem jakieś budowle i był przypał, na przykład rampę czy coś w tym stylu, a nie do końca, tak naprawdę nigdy tego nie używałem w gierce, bo można wszystko zrobić tak naprawdę bez obracania budowli na stałe, więc zostawiam wyłączone. Zmienianie materiału na prawym przycisku myszy, kucanie kiedy się edytuje też na kontrolu, tak jak wszystkie kucania. Select building, czyli wybieranie pola edycji, to lewy przycisk myszy, to każdy myślę tak ma. I reset edycji, to co jest ważne teraz. Reset edycji na prawym przycisku myszy oczywiście, ale dodatkowo też na scrollu w górę. Na scrollu w górę, dlatego że jeśli ustawicie tutaj sobie właśnie reset edycji na scrollu w górę i tutaj trochę jak zjedziecie do my i s c i tutaj macie edycję i edycję też ustawicie na scrollu w górę, to po prostu jak przejdziecie scrollem w górę, to automatycznie wam się budowla resetuje, cała edycja i wraca do pierwotnej formy po prostu. Więc to mam na scrollu w górę właśnie reset edycji przez te dwie opcje.
Emotkę mam na P, jakieś tam jedną konkretną taką ulubioną emotkę mam na caps locku, żeby mieć blisko, zawsze można tam, wiecie, jakiegoś luzerka zatańczyć, jak się fajnie porobi przeciwnika czy coś, więc tutaj na caps locku mam taką emotkę jedną, a ogólne emotki na P. Edycja budowli dodatkowo oprócz scrolla w górę mam też na F i to jest ten podstawowy przycisk, na którym edytuję na F. Jest dużo bliżej niż G, więc sobie tak przestawiłem. Gram tak już od bardzo dawna i po prostu dużo łatwiej mi się klika te F niż G. Co tu jeszcze? Mamy tu jeszcze jakieś opcje. Oczywiście mapa na M i ekwipunek na tabie to są takie, myślę, podstawowe tutaj. Jeśli chodzi o te przyciski, to chyba podstawowe tak były ustawione. Jeszcze to, co mam zmienione, to mam boost na piłce na shifcie zamiast na spacji. To też sobie mi się jakoś tak wygodniej gra. I to by było na tyle, bo tutaj już chyba opcji żadnych nie ma dodatkowych, także tak, nie ma opcji żadnych dodatkowych, więc to by było na tyle. No mam nadzieję, że materiał wam się spodobał, bo w końcu wiecie, jakie mam ustawienia. Także pamiętajcie, kodzik w sklepie jaki? Zjednoczeni, tak jak tutaj jest na tej grafice tutaj ładnej, którą zrobił Hakamaki po prawej stronie. I tutaj jest kodzik w sklepie wpisany zjednoczeni, więc jeśli będziecie jakieś skinki kupować, to serdecznie polecam. Tak samo do zostawienia łapki w górę i subika, a to już by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem na odcinku, czy też streamie, bo streamki też są na kanale, także cześć, cześć i do następnego.
Who's playing it cool? I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger.